Ciekawy jestem, co uważacie na temat takiego nowego projektu, a w zasadzie pomysłu, który przyszedł w zasadzie nie od nas, aby bezwarunkowy dochód podstawowy był na każdego 1300 zł, że tak powiem, czy się stoi, czy się leży, kasa i tak się należy. Zapraszam na odcinek. Słuchajcie, znalazłem coś takiego w internecie, ale to już nie pierwszy raz czytam ten materiał, w sensie może nie ten, ale ogólnie na ten temat, że bezwarunkowy dochód podstawowy, kto dostanie 1300 zł co miesiąc. Eksperymentalny program już w Polsce 8 listopada. Podobno nawet już to ruszyło, już jest jakieś takie pierwsze, że tak powiem, pomysły, pierwsze pilotażowe programy. W czym jest problem? Nie wiem, ja na przykład uważam, że dostawanie kasy totalnie za darmo, tak jak to chociażby jest w 500+, jest, że tak powiem, moim zdaniem troszeczkę takie, delikatnie mówiąc, patologiczne. Dlatego, że to powinno być troszeczkę w inny sposób w ogóle zrobione. Ale mój kolega Marek, który mnie w sumie zainspirował do tego materiału razem z Piotrem Ekoniezależnym, mówi, że to wcale może być bardzo dobra i pozytywna sprawa. Dlaczego pozytywna? Bo miałoby to wyglądać w ten sposób, tak jak to zresztą zostało już wprowadzone już Wam mówię, tutaj przeczytam, bo nie chcę, żebym tutaj Was w jakiś sposób oszukał. Oczywiście linki do tych materiałów macie w opisie. Bezwarunkowy dochód podstawowy wprowadziła już Hiszpania, testowały go również Finlandia i Kalifornia. A w 2021 roku eksperyment dotarł do Niemczech. No i próbują. Co miałoby to dać takiego na plus? No bo każdy pomyśli, kurde, no minus, same minusy. Na plus miałoby być to, że w zasadzie zmniejszyłaby się totalnie administracja, uprościłyby się wszelkie procedury, bo to miałoby funkcjonować w taki sposób, że jeżeli jesteś osobą pełnoletnią bądź niezdolną do pracy, należy ci się to takie minimum, nazwijmy to socjalne, 1300 zł i te 1300 zł, czy się stoi, czy się leży, się należy. Czy jesteś bogaty, czy jesteś biedny, czy stać cię na zarabianie pieniędzy, czy w ogóle jedyna rzecz, która mnie tutaj jakby niepokoi i bardzo mi się nie podoba, to jest mianowicie ten zapis bezwarunkowy, bo bez względu na to, czy ktoś jest bogaty, czy biedny, pracuje, czy nie. Ma gwarantować ludziom wolność decyzji, czy chce pracować lub ubiegać się o wsparcie, czy nie chcą, a jednocześnie ma zapewnić wolność od ubóstwa.
Ja jestem za tym, że każdy powinien pracować, każdy po to został stworzony, ma dwie ręce, dwie nogi, po to, żeby pracować. Wiadomo, że są sytuacje, w których, nie wiem, są jakieś choroby i tego typu rzeczy, no to tutaj jakby jest okej, ale, znaczy no nie jest okej, ale jakby rozumiem, że nie można pracować, ale jak może być, że mamy mieć wybór, czy chcemy pracować, czy nie chcemy pracować. No i co jest takim jakby plusem, więc wiecie sami, że bardzo dużo zostało zrzucone i na gminy, i na powiaty, chociażby jakieś dodatki węglowe, gdzie trzeba się kajać, na kolanach prosić, błagać, a oni muszą przerzucić stertę papieru, żeby no dobra, masz te 500 zł do dopłaty. A tutaj miałoby to funkcjonować w ten sposób, że żadnych dodatków by nie było. Byłoby tylko jedno, jedyne, taka jakby socjalna pomoc dodatkowa. Skąd te pieniądze miałyby się brać? Bo ja mówię, przecież mówię do kolegi, słuchaj Marek, przecież to znowu podwyższy inflację. Ja mówię, dlaczego? Przecież to może działać w taki sposób, znaczy, że podobno działa, że spółki Skarbu Państwa typu chociażby KGHM czy Orlen, one generują pewne zyski nadzwyczajne, które z tego finansować można byłoby tego typu procedury. No my oczywiście jakby składamy się na to naszym podatkiem. No i tutaj właśnie mam taki troszeczkę ja dylemat, że jak to może być, że człowiek zapiernicza, płaci podatki, a ktoś leży, nie płaci tych podatków i też dostaje. No ale z drugiej strony, jak na to spojrzymy, to on i tak i tak będzie leżał i nie będzie płacił podatków, a do GOPS-u poleci, dodatek węglowy dostanie, inne dodatki dostanie, więc w sumie to i tak i tak kasa mu się należy, bo przecież w naszej konstytucji jest powiedziane, że masz prawo do życia, więc i tak i tak jakoś utrzymać się musisz. Nie wiem, co na ten temat uważacie. O, na przykład też problemem dla mnie jest to, w jaki sposób te pieniądze miałyby być wypłacane, bo jeżeli miałyby być wypłacane tak jak na przykład dodatek węglowy, że wypłacili na przykład dodatek węglowy, ale nikt nie powiedział, że musisz za to kupić węgiel, albo na przykład wypłacają 500+, ale nikt nie mówi, że ty masz to spożytkować na dzieci, możesz robić z tym, co chcesz. Ja uważam, że na przykład 500+ powinno być w podatku. Płacisz podatek, przedstawiasz faktury, że dziecko, nie wiem, zajmujesz się tym dzieckiem, że wysyłasz, znaczy nie zajmujesz się, tylko wysyłasz na jakiś angielski, nie wiem, na jakieś inne zajęcia i przedstawiasz faktury, dostajesz pieniądze jako zwrot. Tak to mogłoby funkcjonować. No ale wiem, o co chodzi. No i tutaj właśnie taki problem polega na tym, że gdyby te 1300 zł było wypłacane tak o po prostu, no to znowu byłby problem. Nawet Jarosław zauważył ten problem, że kobiety do 25 roku życia mogłyby pić na umór, później by tych dzieci nie miały. Zresztą posłuchajcie teraz prezesa, prezes wam to dokładniej powie. Prezesie, mów.
No i tu trzeba czasem powiedzieć też i trochę otwarcie no, pewnych rzeczy gorzkich. No jeżeli się na przykład utrzyma taki stan, że do 25 roku życia dziewczęta, młode kobiety, no, piją tyle samo, co ich rówieśnicy, to dzieci nie będzie. No. Bo pamiętajcie, że mężczyzna, żeby popaść w alkoholizm, to musi pić nadmiernie przez 20 lat. Przeciętnie, bo to oczywiście jeden
No i tego typu jest kolejny problem, który mógłby się jakby w tym całym temacie narodzić. No ale z drugiej strony nie ma nic łatwiejszego jak socjal. Nawet o tym powiedział nasz wieszcz narodowy Glapiński. Hitler wygrał demokratyczne wybory w Niemczech, bo wprowadził różne wydatki socjalne, dodatki i różnego rodzaju tematy. Więc najlepszym zawsze było rozdawnictwo. Jeżeli coś dajemy ludziom, to ludzie mówią: o super, będzie ekstra, będziemy żyć pięknie, kolorowo i w ogóle. No i w tym, nie wiem, optymistycznym bądź mniej optymistycznym akcentem bardzo serdecznie Wam dziękuję. I słuchajcie, już tutaj powstaje powoli seria odnośnie ogrzewania. Bardzo Was serdecznie na nią zapraszam. Tam jest playlista, w której, że tak powiem, będą zbierane wszystkie te elementy, o których rozmawiamy i pokazujemy różne rozwiązania związane z ogrzewaniem. Będą testy pomp ciepła, na które oczywiście cały czas zapraszam. Już kilka firm się zgłosiło. Bardzo proszę, piszemy na maila, który jest widoczny w opisie każdego z filmów, bo w każdym filmie są jakieś dane kontaktowe do mnie. Piszcie na pompa ciepła PV i tam zgłaszajcie się. Już się nie możemy doczekać, tylko z tym testem pomp ciepła troszeczkę musicie się mentalnie wstrzymać, dlatego że my musimy tutaj przygotować to w taki sposób, żeby później nikt nam nie zarzucił, że źle zostało to opomiarowane, źle zostało to zrobione i będzie problem. Więc w tej chwili dopracowujemy pewne tematy, załatwiamy wszelkie sprzęty, które pomogą nam w tym, żeby jak najbardziej wiarygodnie wyszedł ten test, no bo na tym trochę nam tutaj jakby, znaczy trochę, bardzo nam na tym zależy. Ale zapraszam wszystkie firmy, które chcą pokazać swoje produkty, niech piszą już na tego maila. Bardzo serdecznie dziękuję, nie zapomnij o subskrypcji. Cześć.